Witajcie, kochani. Witajcie. Kolejna niedziela po dłuższej przerwie i kolejne wyjście do lasu. Dwa powody do zadowolenia. Pierwsze, w 2026 roku XPDeus 2 otrzymał tryb Dual Axis, Axis, nie wiem, jak to nazwać. Jest to tryb jednoczesny i o ile mi wiadomo, jest to drugi detektor po Wersie, który pracuje w trybie jednoczesnym. Jak to się będzie sprawdzało, zobaczymy. Nie będę Wam podawał żadnych ustawień, ponieważ muszę je z listą ustawień z telefonu sobie zrobić, także nie będę tego nagrywał. Druga rzecz, jesteśmy w lasach koło miejscowości, jedno z większych miast Taunus, Usingen. Koniec marca 1945 roku, 9. Armia Amerykańska prze do przodu w kierunku rzeki Lahn. I w tym rejonie walczy 71. Dywizja Piechoty, w skład której wchodzą 3., 14. i 66. Pułk Piechoty, wspomagane przez 9. Tactical Air Command. Chyba jest to 9. Armia Lotnictwa Wojskowego, czy jakaś inna jednostka, nie wiem. Tak czy inaczej, w działaniach tutaj w tych lasach brały też udział najprawdopodobniej P-47 Thunderbolt. Były to Tiefflieger, czyli myśliwce bombowe niskiego pułapu. Skupiamy się na tym lesie, ponieważ 30-31 marca praktycznie Usingen zostało zdobyte. Jednostki 6. Division SS Nord osłaniały odwrót na spółkę z Volkssturmem. Wojna była praktycznie już przegrana, także fanatycy stawiali zaciekły opór i za zadanie mieli opóźnić postępy 9. Armii Amerykańskiej. Co znajdziemy? Nie mam pojęcia. Nowe miejsce, nowe oprogramowanie na Deusie. Pierwszy raz, tak więc zobaczymy, jak to wszystko się zazębi. No i co? Ja nie przedłużam, wypakowuję sprzęt i lecimy w teren. Do zobaczenia przy pierwszym sygnale.
No i popatrzcie. Tam stoi samochód w oddali. Gdzie to jest? No tam za drzewami, widzicie go. A tu mam pierwszy sygnał i pierwsza pozostałość po wspomnianych przeze mnie walkach. Rozerwany pocisk. Nieduży kaliber. Nie wiem, 50. Coś koło tego. No i zostawiamy go, nie? A z ciekawostek, jakie mogę Wam powiedzieć, doszło do takiej sytuacji, że resztki oddziałów niemieckich broniących się tutaj w tym lesie używały flaków do odpierania nacierających czołgów amerykańskich. Już nie strzelali tylko do samolotów, tych P-47, ale również jak Usingen zostało zdobyte i maszerowali Amerykanie dalej, szły czołgi, to Niemcy używali flaków do niszczenia tych czołgów. Ciekawostka. A teraz popatrzcie, takie błoto jest, także będzie ciężko kopać. Jest wszystko uwalone w błocie. Wyskoczyło mi coś takiego, widzicie? Taka bryła metalu. Nie wiem, czy to był jakiś stary młot, czy co to było, ale dzwoniło niesamowicie. Najgorsze jest to, że <coughs> Deusa zaktualizowałem do trybu Dual Axis, ale nie zaktualizowałem swoich słuchawek i muszę chodzić na głośniku deusowskim, który, no niestety, to jest chyba jeden z niewielu mankamentów Deusa, pomimo maksymalnego ustawienia głośności dźwięku. No miauczy, miauczy jak dobijany kotek. Dobra, o, zaraz Wam coś pokażę. Popatrzcie, tutaj wzgórze, tam dalej nierówności. Tu podejrzewam, popatrzcie, jeden lej po bombie, drugi dzień, drugi lej po bombie. Tutaj jakaś stara dróżka, nie wiem, zobaczymy. Zobaczymy, co tutaj uda się nam znaleźć. Czasu jest sporo, więc nie traćmy go. No i mamy coś konkretnego. Popatrzcie, o kurde, gdzie lecisz. Mamy łuseczkę. Ale dostała łopatą ode mnie. Oj, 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 oj. Brudna jak diabli.
Widać coś czy nie widać nic? No coś niby tutaj majaczy pod tym brudem, ale ja nie będę tracił czasu na identyfikację, prawdopodobnie SL 42, jak to zwykle bywa w tym rejonie. Lecimy. Nie wiem, czy te P47 miały, zresztą skoro to były myśliwce szturmowe, to podejrzewam, że musiały mieć karabiny, więc to całkiem możliwe, że to jest od właśnie takiego myśliwca. Dobra, popatrzcie, tutaj już nie ma śniegu na tym kawałku. Idę tam dalej, bo chcę dojść do takiego miejsca, gdzie na lidarze jest kupa wgłębień w terenie. Są to leje po bombardowaniu prawdopodobnie. I chcę zobaczyć, co tam było, no bo to skupisko jest na obszarze, no nie wiem, może z 20-30 metrów kwadratowych, więc tam coś musiało być. No i kolejna. Znowuż przydzwoniłem łopatą. I to powiem Wam, że będzie ostatnia, jaką Wam pokazuję, bo coś mi się wydaje, że tego towaru będzie tutaj nieskończona ilość, więc nie ma sensu, żebym Wam pokazywał same łuski. Jak będzie coś ciekawego, to wtedy się włączę i zobaczycie, co udało mi się wyciągnąć z tego lasu. A teraz sami widzicie pozostałość po leśnikach. Klin do rozsadzania drzew. Drewna, nie drzew. No i powiem Wam, że niestety oprócz tych łusek, które się pojawiają co jakiś czas, nie mam Wam co pokazywać. Las jest stosunkowo czysty. Jest naprawdę niewiele sygnałów. <clears throat> Albo, nie wiem, mam źle dostrojony detektor, albo ten program jest tak fajny, że albo po prostu ich nie ma. <laughs> Nie ma folii aluminiowych, nie ma żadnych kapsli, nie ma jakichś innych pierdół typu śmieci. No i nie wiem, chodzi się fajnie. Czasami jest teren podmokły, jest dziura, która natychmiast się wypełnia wodą. Teren jest w ogóle gliniasty, ziemia jest gliniasta, ale o dziwo Deus super sobie radzi z tą gliniastą ziemią. Chodzę na programie głęboki w trybie Dual Axis. Czy go dobrze dostroiłem? Nie mam bladego pojęcia. Ustawiłem go na rekomendowanych ustawieniach, jakie znalazłem w internecie. No jedyny minus to jest właśnie brak tych słuchawek. Muszę je zaktualizować na następne wyjście, bo na pewno tu wrócę. Teren ma potężny potencjał i zobaczymy, co uda się z niego wyciągnąć. Ok, lecimy. No powiem Wam, moi mili, że ciężko mi się chodzi.
Jestem przeziębiony i to tak dosyć mocno. Brak sił, ale tutaj Wam wkleję zdjęcie z mapy LIDAR, w które miejsce zmierzamy. No i ciekawe, dlaczego akurat w tym jednym miejscu w całym lesie nastąpiło takie intensywne bombardowanie bądź ostrzał artyleryjski. Nie mam pojęcia, co tam się znajdowało. Niestety nie znalazłem żadnych informacji. Natomiast jeżeli kogoś by interesowały raporty z tamtego okresu, można je znaleźć albo w Bundesarchiv, w zakładce Zweite Weltkrieg, Taunus, albo w amerykańskim Archiwum Narodowym. W internecie są dostępne nawet sygnatury akt, pod jakimi należy tego szukać. Są mikrofilmy, są raporty poszczególnych batalionów. <coughs> Nie batalionów, tylko dywizjonów, przepraszam. Jest ogólny raport 71. Dywizji Piechoty. Są raporty Air Force. Tak więc, jeżeli ktoś się będzie tym interesował, może sobie popatrzeć. Dobra, ja robię chwilową pauzę, bo naprawdę już się zasapałem jak koń na Wielkiej Pardubickiej i idę dalej. Do zobaczenia za chwilę. No witam kochani, już jestem w tym miejscu, do którego zmierzałem od początku. Tutaj widzicie jakąś starą drogę, która się kończy. Jest strasznie zarośnięta. No i w tej drodze, nie tak głęboko, popatrzcie, co znalazłem. Takie coś. Jest to najprawdopodobniej ołowiane, tej grubości blaszka. Te litery, które tutaj się znajdują i cyfra prawdopodobnie są lustrzanym odbiciem prawidłowego napisu. I teraz nie wiem, no na stempel, czy to był jakiś stempel, nie mam bladego pojęcia. Nie wiem, co to jest, czy to ma być tak, czy to ma być tak. No tutaj mi się wydaje, że jest S, w środku jest ósemka i tutaj jest C, ale czy to dobrze odszyfrowałem, nie mam bladego pojęcia. Tak więc jak macie chęć, to piszcie w komentarzach, co to mogłoby być. Nie ma żadnego otworu, żadnego śladu po mocowaniu w czymkolwiek. Nie mam pojęcia. Dobra, zaraz wam pokażę. Popatrzcie, widzicie?
Górki, dołki. To jest właśnie to miejsce po tym ostrzale, które widzieliście na mapie LIDAR. I na tym miejscu się dzisiaj skupimy. Jeszcze ze dwie godzinki połażę i zobaczymy. Zobaczymy, co mi stąd wyskoczy. No jak na razie, tak jak Wam mówiłem, łuski, trochę żelastwa i nic więcej. Dwa razy wyciągnąłem jakiś tam łańcuch tego dużego klina po leśnikach. Teraz przed chwilką, jak tutaj zmierzałem, znalazłem taką miniaturkę klina, prawdopodobnie to od jakiejś siekiery albo od czegoś innego, jakiegoś tam narzędzia leśnego, bo też stalowy klin. No i to by było na tyle. Nie wiem, zobaczymy. Jak na razie nie poddaję się. <laughs> Lecimy dalej. Popatrzcie, jak to wygląda w rzeczywistości. Jeden lej, drugi, tam, nie wiem, kilka z rzędu. Tam kolejny lej. Popatrzcie, co tutaj się dzieje. To wszystko było ostro bombardowane, tam dalej też są te leje. Nie wiem, co tutaj było. Nie ma żadnych pozostałości zabudowań. Nie wiem, czy tutaj może było stanowisko artylerii przeciwlotniczej, czy coś takiego. I dlatego to tak intensywnie było bombardowane. No i dobra, idziemy szukać. Jestem na dnie pierwszego z lejów. Taki dosyć rozległy. O, widzicie sami. Kilka ładunków tutaj musiało spaść. No i pierwsza łuseczka. Nie wiem, czy mauserowska. Nie mam pojęcia. Wyostrz proszę. Chyba od Mausera. Ale nie jestem pewien, nie jestem specjalistą od łusek. No dobra. <clears throat> Przepraszam. Tutaj. Tam następny. Całe poletko lejów po bombach. Tam dalej też są. Tam za tymi wzniesieniami. No i powiem Wam, że jestem troszkę zszokowany, bo to jest pierwszy żelazny element, jaki udało mi się namierzyć tutaj. Jak widzicie, byłem tam. Przeszedłem naokoło szczytami tych lejów aż dotąd, tutaj. I powiem Wam, że sygnałów jest jak na lekarstwo.
Jeżeli to był faktycznie ostrzał albo bombardowanie, to nie jest pierwsze miejsce, które sąduję i wiem, że w takich miejscach detektor dzwoni jak oszalały. A tutaj powiem wam, że jest cisza i spokój. Taka ciekawostka, dziwna z tego względu, że no tak nie powinno być. Jeżeli to nie jest miejsce bombardowania, co to może być? Nie mam bladego pojęcia. Okej, badamy dalej. No i popatrzcie, w końcu jest i krągłość. Leśna monetka. Zobaczmy, co to jest. A może to guzik? Nie. Niestety, guzik, przepraszam. Niestety guzik. Zachowane oczko. Czekajcie. Oż ty, gadzie. Poczekajcie, ja go wyczyszczę o spodnie. No, sami widzicie. Nic na nim nie ma. Zwykły płaski. Z rancikiem. Okej, idziemy. Widzicie? Stoi w pionie. Mam kolejną krągłość. Tym razem to na 99% jest monetka. Z tym, że nie na pewno. Co to takiego jest? To jakiś herb. Czekajcie chwilę. Ja się odstawię. O Jezu, sorry. Postawiłem telefon przy cewce od detektora. Musicie w gałązkę patrzeć częściowo. Ja to postaram się śniegiem trochę umyć, żeby wam pokazać, co to jest. Bo coś mi się wydaje, że to nie jest żadna monetka. Chociaż... Wiecie co, sam już nie wiem. Kurczę, moneta. Już wam pokazuję. Czekajcie, zdejmę drugą rękawiczkę. Ale... Ukakalone. Ukakalone strasznie. Dobra. Chwilowy rzut na moją facjatę. I oto jest. O kurde. 1759 czy 69?
Co to za monetka? O ja pierdzielę. Nie wierzę. Grosz? Ja cię... To chyba jest sreberko. Wiecie co? Ja jestem ślepy bez okularów. Tak więc nie powiem wam teraz, co to jest. Ale to jest chyba srebro. No żeż stań, żeż normalnie. Agu... Wiecie co, poczekajcie, ja się chwilowo wyłączę i założę okulary. No dobra, jestem z powrotem. Tutaj jest jakieś KSLM na górze. Jest gryf. I tutaj jest Auguce Gross OHK. No nie mam bladego pojęcia, co to jest, powiem wam. 1759. To jest jedno z królestw albo z księstw, które wcześniej, zanim powstało Hessen, Herzogeturm albo księstwo Nassau, nie mam bladego pojęcia. Ale jaja. To powiem wam, <laughs> że ja mam dzień zrobiony. Ja już mam dzień zrobiony. W środku lasu. A, popatrzcie. Widzicie? Tu za mną dróżka. Tu się kończy krzaczorami. I jest sreberko. Pierwsze sreberko 2026. Tak więc ja mogę wracać do domu. Zresztą tak czy inaczej kieruję się już w stronę samochodu. Naprawdę jestem dzisiaj potwornie zmęczony tym łażeniem, tym kopaniem w tym błocie. Co znajdę, to wam pokażę. A przy samochodzie zrobimy podsumowanie. Super! Była jedna monetka, a teraz jest druga. Widzicie? W liściach. Pięknie biło. 50 centów.
Dobra. Idziemy, idziemy dalej, bo już nogi odmawiają posłuszeństwa. No już pakowałem się dalej i przemiotłem jeszcze raz. Popatrzcie, wyskoczyło jeszcze 5 centów. Także 55 centów. Spod takiego dużego drzewa. Rozłożyste korzenie. Stare drzewo, popatrzcie, jakie wielkie. Średnica też niczego sobie, tak więc naprawdę stare drzewo. No już ostatnie fanty tego dnia. Kolejny guziczek. Chcę jeszcze wejść, zaraz wam pokażę. Tutaj, jak możecie zobaczyć, jest takie wzniesienie tutaj w tym miejscu. Chcę jeszcze wdrapać się na to wzniesienie. Ono jest takie dosyć sporej wielkości. Zobaczyć, co na tym wzniesieniu jest. No i już naprawdę kończę. Już mi ciężko oddychać, kaszel mnie dusi. Tak więc nie będę się przemęczał. W przyszłym tygodniu i tak nie wyskoczę, bo nie będzie chyba jak, ale to się jeszcze okaże. Tak więc chcę wykorzystać w całości ten czas, który mi tutaj pozostał jeszcze w dniu dzisiejszym. Dobra, lecimy. Popatrzcie, tu był guziczek, a tutaj taka mała dziurka i zajechane 5 centów. Nic na nim nie widać, jest obrośnięte rdzą, ale tu zahaczyłem szpicem od szczotki i widać miedziany przebłysk. Także podejrzewam, że to jest 5 centów. Dobra, idziemy. A teraz popatrzcie. Tym razem ślad po amerykańskich żołnierzach. Są to opakowania, które żołnierze dostawali. To jest po kawie. Dwa takie opakowania mi wyskoczyły. To jest z czasów II wojny światowej i to żołnierze amerykańscy dostawali w swoich racjach żywnościowych. No, ciekawostka, też fajna rzecz. Okej, idziemy. Tym razem popatrzcie, wyskoczył mi taki przedmiot. Tutaj jest zakręcane. Tutaj też było zakręcane, bo widać gwint. Jakieś mocowanie. Tutaj luźne. Nie wiem, tutaj jakaś szczelina była. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Lub od czego to było. No widzicie, jestem już tutaj u podnóża tego wzniesienia. Tutaj jakieś nierówności terenu są. Także zobaczymy. Może tutaj na wzgórzu była jakaś, jakby stacjonowali jacyś żołnierze. Była jakaś pozycja obronna. Nie wiem, zobaczymy.
Sorry, że tak sapię, ale właśnie wytargałem taką wielką rurę. Z początku myślałem, że to rura od broni przeciwpancernej typu Panzerfaust. Ale za grube, za długie, bez przyrządów celowniczych, także jakiś słupek pewnie. Dobra, spadam. I tak, kochani, tym oto obrazkiem będę się z wami powoli żegnał. Zrobimy jeszcze podsumowanie przy samochodzie. To wzniesienie to prawdopodobnie jakieś stare wyrobisko kamienia, bo sami widzicie, ściany dosyć prosto cięte. Nie jest to dzieło natury. Tutaj macie drogę dojazdową do tego miejsca. Niedaleko jest droga główna, w tamtą stronę jakieś, no nie wiem, może z 400-500 metrów. Tak więc na tle tego wyrobiska ja się będę z wami żegnał. W sumie nawet nie będę robił tego podsumowania. Co było, to widzieliście. Z tego, co nie widzieliście, to były tylko i wyłącznie łuski. Mówiłem wam, że nie będę tego wszystkiego nagrywał, bo to nie ma sensu. Najważniejszą znajdkę dnia i podejrzewam, że początku roku to widzieliście, srebrną monetkę z XVIII wieku. A reszta po prostu zostaje w ziemi i czeka na kolejne piękne dni, gdzie będzie można tutaj przyjść i poszperać. <coughs> Tak więc, kochani, to by było na dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że film wam się podobał. I zapraszam do oglądania moich kolejnych wypadów do lasu, na łąki. Bo naprawdę przy tych pozwoleniach, które otrzymałem na ten rok, jest gdzie łazić, aby tylko pozwolenia od bauerów można było uzyskać i będzie piękny, piękny rok. Do zobaczenia.